Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony heros699 i zapraszam was do obejrzenia nowej serii, a ta nowa seria, jak już pewnie zauważyliście, jest to Harry Potter i Książę Półkrwi. I taki może takim sucharem tutaj zajadę, żeby tak jeszcze było mile i sympatycznie oglądało się tą serię. I teraz uwaga. Co łączy Chucka z kotką pana Filcha? Noris. <laughs>
Oh no! Moving them must have stirred everything up.
Quick! Chuck them in the pond!
You can't throw them in there.
Safer than washing them. Who knows what Fred and George mixed in there?
Exactly. Just think of the fish.
Teraz, a musimy chyba tam, dobra. A i dwa razy prawym do góry. I bang. O, jeszcze żeśmy tam jakiś konar rozwaliliśmy.
Oh, brilliant! Wish we could do this after every potions lesson.
You did, Carl.
You go on. I want to check something. Petrificus Totalus! Sneaking about listening in, were you, Potter? I knew I'd seen someone climb up there. Well, <clears throat> enjoy the trip back to London, Potter.
What were you doing down on the floor?
I was trying to find out what Malfoy's up to. I'm sure he's a Death Eater. I was wearing my invisibility cloak, but he must have seen me when I climbed onto the luggage rack.
Maybe he saw your Raxperts.
My what?
Raxperts! Was he wearing Spectraspecs? You can see Raxperts through them. That's how I found you. Your brain's full of them.
Right.
A, to po prostu pokazują nam drogę, jak mamy się udać. Chyba że teraz właśnie pokazują te obiekty. A, dopiero teraz nam to właśnie wyjaśniają. Dobra, czyli troszeczkę wyprzedziłem fakty.
I wonder what Dumbledore will say in his speech this year.
Dobra, też chciałem coś sobie ponucić. Dobra.
I would have thought you would be at potions, Mr. Potter. Or is it no longer your ambition to become an Auror?
Zośka, nie przeszkadzaj mi.
I was told I had to get an outstanding in my OWL.
Wiem, że mi chcesz się tutaj mijać, ale ja nagrywam teraz.
And so you did when Professor Snape was teaching the subject. But Professor Slughorn...
Czy mogę... O, mogę to podnieść i spróbujmy zdobyć tą tarczę.
Wingardium Leviosa!
O, musimy po prostu walnąć krzesłem. Jak to każdy czasem lubi sobie walnąć krzesłem w pokoju. I idziemy. To jest fajna nauka, nie? Czemu właśnie w szkołach nie są takie książki? Po prostu mamy symbol i musimy na przykład jakiś kolor taki uzyskać, nie? Że te eliksiry są niby teoretycznie do nauczenia proste. Tylko że w teorii to później byśmy musieli wiedzieć, co tak dokładnie żeśmy tam wlali, nie? Bo wlać to każdy jeden potrafi, ale nauczyć się to nie ma komu.
Not bad, Miss Granger. Harry!
Teraz to coś z węża bierzemy, nie wiem co.
Snake fangs. Luckily, powdered, and no longer attached to the snake.
Okej, trochę za bardzo, ale na szczęście zaliczyło. O.
It's locked.
Ah, right. Door's locked, is it? Just a moment.
We could have just knocked.
You couldn't open the door, could you? Ah, thank you. That's awfully good of you.
Thanks, Nick.
Not at all. Anything I can do, just give me a yell. Anything. Anything at all.
Chwila, czyli główne drzwi były zamknięte i tylko duch mógł je otworzyć? What the fuck? Jak widać, obalamy przeciwnika tym czarem. Pomijając, że Expelliarmus w wersji filmowej to po prostu był tylko czarna różdżka.
You need to cast Expelliarmus quickly, or your opponent might have time to recover.
O cholera. Ale Rona wyzbyło.
Brilliant, Harry!
Okej, później jakoś to życie będzie nam rosło. Tylko nie pamiętam, czy coś wpływało na to, że to życie nam jakoś rosło. Nie wiem, czy to właśnie te tarcze nie dają nam. Więc tu sobie można takie właśnie walki porobić. Ja sobie jeszcze może zrobimy pierwszą...
Harry Potter will face the Gryffindor Junior Champion!
Wow! Ale ciemno jest. Pierwszy raz widzę, że było tak ciemno. Dobra, idziemy po ciemku.
Stupefy!
No, widzę, że same dziewczyny stawiają nam wyzwanie. Chyba facetom brakło odwagi. Okej, jakoś tutaj dajemy radę. Chyba unik. No na szczęście... A wygrałem, <laughs> kurde. Akurat mój ten trafił, a ona jeszcze użyła Expelliarmusa. Dobra, coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem co. Do klasie, czy to się nazywało reprezentantów domu. Kurde. Dobra, powinienem unikać jego czar... O cholera. O ty! Dobra, to padniemy.
Kurde. Szybko unik, szybko unik. Unik, unik, dobra. Wyszło, dobra, leży. Na szczęście to nie jest ta wieża z medala.
What? Have the Aurors decided to close this again?
Oh dear. How are you going to get to your Gryffindor trials?
You shut this?
Yeah. See you, losers.
How are we going to get to Quidditch now?
Dobra, i teraz musimy użyć czaru Reparo, żebyśmy naprawili...
Reparo!
Znowu nie mogę się wysłowić. No tego uchwytaku, żeby otworzyć bramę.
Great! That'll show Goyle and the others. Wingardium Leviosa!
Serio? Musiałeś użyć Wingardium Leviosa, żeby otworzyć tę bramę?
Well done.
I co, łatwo jest zdobywać te herby, ale na przykład o, tu już mamy herb. Żeby go zdobyć, to musimy właśnie podnieść ten kamień i zrobić to samo, co w pokoju Gryffindoru, ale jak widać nie zawsze to wychodzi. Okej, poszło. Teraz jak dobrze pamiętam, to... O.
Right, thanks for coming. This morning I'll be putting everyone through a series of challenges to select Gryffindor's Quidditch team. But know this, just because you made the team last year does not guarantee you a spot.
Dzięki, Harry, że dałeś mi coś powiedzieć. I dobra, teraz my akurat, no, gonimy znicz, tak? Bo to jest nasze zadanie. Jesteśmy w końcu szukającym. Bo my musimy zapieprzać ze zniczem. Coś mi się przypomina, że chyba jeszcze raz będziemy gonić ten znicz. O ty! No, ale na chwilę obecną to właśnie coś tam tu nam przeszkadza. To jest, niby to jest, wiecie, ćwiczenia, tak? Bo to będzie drugi szukający. Później on... Chociaż tak naprawdę... Wow. Myślałem, że przeleci. Dobra, no teraz musimy, dobra. Musimy znowu podgrzać. I ciekawe, czy będzie słychać znowu mojego pada. Ale chyba tak. Jak dobrze wiemy, eliksiry to potęgi klucz. Mówi się, że ponoć, że nauka to potęgi klucz, w tym przypadku to eliksiry.
Honey water.
Czemu w szkołach nie ma eliksirów? Jest chemia i musimy się uczyć jakichś wzorów, nie wiadomo czego.
Mints, please.
Jakieś obliczenia też są. Więc szybko pijawkę do kociołka i już coraz mniej czasu, a jeszcze to trzeba wymieszać. No co jest? No nie zdążymy.
Well, it's
A, jeszcze mnie skurcz złapał. O fuck.
interesting colour.
A, fa.
Try again.
Crabbe should take some of this.
Dobra. Szybko, niech to wystrzeli. Niczym jak... No nie wiem, jak jakaś rakieta albo coś innego. Przetłumaczyłem sobie, tak z ciekawości, właśnie to słowo. To mi wyszło ogłupiać, coś takiego. Nie wiem, moja wersja głupi fart chyba lepiej brzmi. Dobra, i tak tego nie będziemy używać. Bo challenge obowiązuje. Tam jeszcze kogoś żeśmy przewrócili.
Thanks, Harry. If you fancy another go, just sign up for a duel on the notice.
Dlatego jakimś głupim fartem też mnie trafisz. O ty, Expelliarmusem na mnie. Ja ci dam. Jakoś też fajnie ominęliśmy deszcz właśnie tego czaru. No, widzę, że komentator <laughs> nawet nie chciał z tego skomentować. I teraz idziemy drugą rundę. Oczywiście nasz Harry ma eliksir. <laughs> No bo kto powiedział, że nie można walczyć z eliksirem w ręku? No dobrze, z eliksirem, a nie z czymś innym. Dobra, ty sobie te Protego Kurde. Ja? Kurde. Ot, dobrze. Udało się.
You wouldn't believe all the things I had to do on my way back to you. But I'm here now. Shall we go to Hogsmeade?
Oh, sorry, Harry. I've arranged to go with Dean. He's not stopped moaning since I told him I couldn't go, and now I can.
Yeah. Dean, of course.
It's nothing to do with you.
Katie! Katie! It's that necklace. It must be cursed.
No niezła czapka. Bo to chyba jest czapka, nie? To nakrycie głowy. Dobra.
I'm pretty confident.
O ty chamie.
And now for you, Potter. Let's see how well you play Quidditch after you've been stupefied.
Ja już ci zaraz dam taki wpierdziel, już się nie podbierasz. Rona mnie tu nokautujesz? Ja ci dam ty. A, to są takie różne... O Jezus. Są takie różne właśnie rzeczy, które możemy właśnie wyciągnąć. Dzięki temu możemy na przykład zdobyć na przykład tą tarczę, którą tu widzimy. Idź sobie. Nie wiem, co tam jest, ale mam wrażenie, że pewna substancja, którą robimy w pewnym miejscu i mówimy to jako drugie. Dobra. Ale się miotą, ale się miotą. Dobra, a Są bardziej wyróżnieni, no i tutaj tak jak to w meczach
Today's match, Gryffindor versus Slytherin.
właśnie ja będę komentował, a co? Kto mi zabroni? Co, ja sobie wezmę roszczenia? O prawa autorskie? <laughs> Kurde. Nie, ktoś... Są niekiedy prawa autorskie są naprawdę źle rozumiane przez ludzi. No właśnie, a Jimmy to dokładnie co on robi? Po prostu jest graczem, czy pałkarzem to chyba nie. Obrońcą jest Ron. O, i złapaliśmy.
Felix Felicis is illegal in organised competitions.
I suppose I should have just confunded McLaggen and the trials instead.
Dobra, i teraz właśnie mamy sobie tak zapalać sobie petardy, nie?
Here's another one. Let's light it.
Jeszcze mnie to ciekawiło, niby co jest takiego teraz właśnie ważnego w fabularnej części tej gry.
Shame fireworks don't last forever. First everything and it's really nice, and then it has to end.
Zapalamy sobie te właśnie petardy.
I'm going to the party tonight.
Tak sobie pomyślałem, kurde, a jakby tak w naszym życiu, tak po prostu ktoś w szkole sobie tak teraz petardy odpalił. Jak myślicie, czy było to by zaakceptowalne przez nauczycieli, czy raczej negatywne? Oczywiście, że pewnie byłoby negatywne. I teraz bardziej zwiedzimy sobie lochy. Bo co robi król? Co robi król w zamku? Penetruje lochy. <laughs> Okej, to jest cytrynki. Przynajmniej jedna rzecz, którą wiemy, co dodajemy. <laughs>
Take your hands off me, you filthy squib.
Now, now, Mr. Filch. What is all this fuss about?
Okay, okay. I was gate crashing. Happy?
I'll escort him out.
No proszę. Znaczy, moim zdaniem trochę to dziwne, bo nie było właśnie tego filtra, ale okej.
Happy Christmas, Harry.
Okay.
Bellatrix!
Harry! Harry!
Hello, Harry.
Ona zabiła właśnie... Kurde, czemu na nagraniu nie mogę sobie przypomnieć?
She killed Sirius!
Powalczymy z nią. Można powiedzieć, że za Syriusza.
Okej. Okej, dobra, tutaj chyba wpadłem w jakiś bagno lepiej stąd wyjdźmy. Okej, no to nie są aż wcale takie proste, w szczególności, że teraz muszę używać tych podstawowych, choć <laughs> parodię. W poprzednim mówiłem, że challenge jest bardzo prosty, a teraz mówię, że nie jest to proste. Nie no, wiadomo, łatwiej byłoby teraz te Expelliarmusem pierdzielnąć i byłoby już święty spokój.
Get away from her!
Dalej jesteś brzyda. Co ty masz w ogóle na twarzy? Ja pierdzielę. No taki nieogar, nie?
Stupefy!
On nas no jeszcze na razie ani razu nie trafił, to w ogóle... Ja, człowieku, jak ty walczysz? Chyba nawet nie wiesz, jak tego używać.
Stupefy!
Ważne, że my go teraz właśnie pokonamy. Patrz, no jak ta walka wygląda. Ja sobie po prostu swobodnie ruszam palcem. Dobra, wykorzystajmy ten obraz.
Happy headlines.
Oczywiście do przejścia gdzieś dalej, a nie do czegoś innego. <laughs> Ale dobra. Okej, teraz co my musimy... What the fuck?
Wingardium Leviosa!
Mogę ci to naprawić? Patrz, naprawiłem ci. No, dziękuję, nie usłyszę. To masz. A, jestem złym człowiekiem. Masz. No, chyba nie był jasno niebieski dla mnie.
Flux.
Co tam powiedział? Jakiś flaks, coś? Może to tak wygląda, jakby to była jakaś choroba. Dobra, jedna natka czegoś tam. I podgrzewamy do pomarańczowego.
Him?
Wait here. I'll get your gobstone back.
Okej, teraz musimy jednemu uczniowi ze Slytherinu pokazać, gdzie raki zimują.
Hey, did you take a noisy hitter from the girl over there?
What's it got to do with you?
Give it back.
What are you going to do? Jinx me? I'm sure Professor Snape would love to know you've been jinxing Slytherins. He might even give you detention. Stupefy!
O ty.
Stupefy!
Oczywiście kolejna walka. I może nas napieprzy właśnie tymi takimi kartami. Trzeba uważać. Znowu dał Levitopus, ale na szczęście udało nam się uciec. A my go żeśmy pokonali.
There. Now hand over that noisy hitter.
I hope it gobs all over you.
And next time, think twice before you bully someone.
Dokładnie to on coś ukradł tej dziewczynie i musimy teraz to zwrócić. To jest taki jeden mój ulubiony cytat, który czasem sobie cytuję. Czyli pójdę sobie zaspoilerować rzecz, która już dawno została zaspoilerowana.
Harry, I've been doing some research.
<laughs> Wiem, że to trochę nie ma sensu, ale
I went to the library. I checked in the restricted section.
Każdy zawsze z nas ma jakieś tam swoje cytaty.
There's nothing to...
Właśnie tego Levicorpus.
Levicorpus!
Czyli właśnie o. Odwraca osobę do góry nogami i właśnie wtedy można cały czas tymi głupimi fartami dawać, dawać, aż tyle ile fabryka dała, dokładnie różdżka w tym przypadku. Mam nadzieję, że nikt znów się nie przypieprzy do filmików, chociaż na ostatnie nikt się nie przypieprzył, więc okej. Może trzeba właśnie powiedzieć, że się ktoś dopieprza i wtedy nie przyjdzie. No nie, to raczej tak nie działa chyba. Dobra. Musimy go pokonać. Wow! Zrobił drętwotę, nie zauważyłem. Dobra. Lewym korpusem cały czas tutaj szpamuję. A ja spamuję głupimi fartami, co? No dobra, na razie to się skupmy na wyścigu, chciałem powiedzieć, na walce. Przecież zawsze jakieś fory dajemy, nie? Znaczy, no zawsze możemy dać jej fory. Chociaż tak naprawdę forami to jest to, że cały czas tylko to używam. Jedyne utrudnienie to jest to... Uuu, no, bo tak... Dobra, tu już troszeczkę dam jej forów. Okej. Dobra, trochę za dużo im daję fory. Wolę lewego korpusu nie brać na twarz. Więc weźmy zwycięstwo na twarz. Możemy sobie wziąć i oczywiście uderzyć w ten oto herb. Tylko trzeba go jeszcze trafić. No właśnie, z tym będzie zaraz niezła zagwozdka. Okej, idealnie. A jeszcze nas zranił. Może kiedyś się uda. Gdzie żeś ty spieprzył, no? Jestem tutaj, no jak mam iść? Tutaj? Okej, dobra. Tak twórcy wymyślili, więc tak trzeba to robić. Jak ominąłem? Kuźwa, co to była za świnia? Nie, dopiero tam. To już chyba złapiemy. Kurde, no jeszcze? Tam. Dobra, ja je omijam na wszelki wypadek. Kurde. Strasznie trudne do złapania ten znicz. Okej.
No thanks. We're on our way to potions. I'm not asking you, Potty. I'm telling you. Stupefy! Stupefy!
Ech. No dobra, kolejna walka. Gdzie jest Ron, no? O, Ron stoi z tyłu i się opierdziela.
W piątce to było inaczej, w piątce to wszyscy działali. No tutaj to musimy tylko liczyć na siebie. Zaraz go tutaj z tymi fartami go... No. A masz jeszcze dla zasady. Być możliwe, może się kiedyś... Może tu się uda, cholera jasna. On posuń się, okej. Udało się. Okej, dobra, spokojnie. Kurde.
Stop it! Stop flying round! Come back down here!
Harry. You've got to get rid of her, Harry.
No tańcem raczej ich nie powstrzymasz.
I thought you were going out with her. Yeah.
Right. Have you tried anything other than shouting at them? Like Wingardium Leviosa?
No. I wish Won-Won was here. He'd do something. Have you seen him?
No. Here, if I cast Wingardium Leviosa on your bag, I can try and catch the books in it.
Okej, dobra, i teraz musimy jej pomóc.
You got one!
Okej. Czyli Wingardium Leviosa musimy po prostu łapać te książki.
Get in the bag, you books!
No filozofia to nie jest jakaś duża. Sam nawet Harry powiedział, że mogła to zrobić Wingardium Leviosa. No gdzie ta książka jest?
Why are they doing this?
Ale dobra, już.
Thank you.
Niech się dziewczyna nie kłopocze, już my to zrobimy.
There he is. That to do his home.
Okej, jedno wzięte.
Thank you.
Dobra, wszystkie.
Are you sure you've not seen Ron?
Yeah, I have. He was in the Divination Tower.
Why would he go there? He doesn't do divination anymore.
He said he wanted to ask something important about his future.
It must be about us. That's why I like my Won-Won so much. He's always thinking about us.
<laughs> Nie ma się w ten sposób.
Thanks.
Are you ready for potions? 1-1.
Pack it in.
Okej, czyli właśnie mój mit, że ten czar można tylko na samym końcu, po ukończeniu gry zdobyć, jest błędny, bo możemy tu się nauczyć Petrificusa Totalusa.
Petrificus Totalis!
Dobra, jedziemy. Lewy korpus, no już wszystkie czary są odblokowane, to już mogą tutaj jechać jak chcą. A nadal mnie nie mogą pokonać. Kurde. Ona chyba chciała ono właśnie to użyć, ale dlatego ją zablokowało. Kurde, teraz nie mogę ją trafić. Okej. No dobra, to już jakoś idzie. Dobra, i wygrane. Bu, kuźwa. Się nie umie co innego powiedzieć. No i nadal tylko dwie gwiazdki.
See you later, Harry.
Yeah. See you later.